Dobry wieczór.
Jej.
Witamy się bardzo serdecznie.
<laughs>
Widzicie nas w takim świetle, a nie innym. Słuchajcie, Thermomix jest wyłączony. To jest nasze drugie podejście do wystąpienia na żywo na moim kanale na YouTubie. Jest mi niezmiernie miło, niemniej jednak wyłączyli prąd na całym osiedlu. Też jest mi trudno w to uwierzyć. Nie wiem, kiedy ostatnio stało się coś takiego.
Czemu YouTube nam takie coś robi?
Ale YouTube nam takiego czegoś nie robi, tylko nie wiem co, prąd nam takie coś zrobił. Słuchajcie, w tej chwili tylko się włączyłam na chwilę, żeby Wam się pokazać, że jestem i czekam. Jeżeli tylko stanie się coś takiego, że ten prąd do nas wróci, to ja jestem przygotowana i wrócę również tutaj opowiedzieć Wam to, co chciałam Wam dzisiaj przekazać i zrobić Wam to, co tutaj propozycję, którą przygotowałam.
On się nawet nie chce włączyć. To...
Ale on się nie włączy, bo nie ma prądu, także po prostu niestety.
No tak, i nic nie ugotujemy na razie.
Mam nadzieję, że za chwilę się to, słuchajcie, zmieni.
Nie wiem, co się stało.
Na ten moment, no to odłącz Franio z tamtej strony. Na ten moment po prostu ja tu jestem i czekam i liczę na to, że za chwilę będę mogła się z Wami połączyć. Tak po prostu. Tylko taka informacja ode mnie, że jestem gotowa, że to nie to, że zapomniałam o Was, ponieważ to było bardzo ważne, żeby dzisiaj z Wami się spotkać, bo miał być to ten pierwszy wyjątkowy raz i taki też jest.
Ja też.
Także do zobaczenia za chwilę, jak wróci prąd.